Dzisiaj przepiękna pogoda i ze mną jest dzisiaj pan Andrzej, którego dzisiaj poznacie. Jest to właściciel Mikrusa. Witamy, dzień dobry.
No, dzień dobry, witam serdecznie. Mikrus z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego.
Może być coś piękniejszego niż taka pogoda, taki dzień, pasjonat za kółkiem i świadomość, że zaraz przejedziemy się tym przepięknie wyremontowanym egzemplarzem Mikrusa.
Spokojnie, bez szaleństwa. No tak, koło stówy gdzieś.
Panie Andrzeju, dziękuję za tą przejażdżkę, było mi bardzo miło. Świetny samochód.
No, proszę, ja również.
Moi drodzy, ze mną jest dzisiaj pan Adam. Witamy bardzo serdecznie jeszcze raz za kamery. Bardzo fajnie, że poświęcił pan czas na to, żebyśmy mogli zobaczyć pańskie sanktuarium, tak?
Sanktuarium.
Jak pan sam je nazywa, więc prosimy o otwarcie wrót do raju.
To jest raczej nazwa żony, tak ochrzczone, bo spędzam tu trochę czasu.
Aha, rozumiem.
No i...
Więc co, panie Adamie, wchodzimy do środka i pokażemy naszym widzom, co tutaj jest. Zamkniemy drzwi, moi drodzy, ponieważ na zewnątrz jest dosyć głośno. Jest tutaj ruchliwa ulica za nami, więc będzie na pewno znacznie ciszej. Panie Adamie, proszę opowiadać, co my tutaj zobaczyliśmy, bo tak, są na pewno dwa piękne Janki. I dzisiaj chcielibyśmy skupić się na tym czarnym przede wszystkim, ponieważ bordowego już kiedyś mogliście widzieć naszy, na naszym kanale, jak pan Adam odjeżdżał spod naszego domu na nim właśnie. A dzisiaj chcielibyśmy wam przede wszystkim z panem Adamem opowiedzieć o tymże pięknym, czarnym Junaku. Także panie Adamie, przekazuję panu głos i słuchamy.
No tak, tego, ten junak jest od początku w rodzinie, kupiony przez ojca w Motozbycie w sześćdziesiątym czwartym roku. I udało się nawet tablicę zgrać, że jest sześćdziesiąty czwarty. Pierwszy raz na nim jechałem, jak miałem trzy lata, bo ja jestem trzy lata od niego starszy. Jak ten motor, jak miałem piętnaście lat, to mi go ojciec dał, bo nie jeździł i ja wziąłem się za remont. No i wtedy zrobiłem pierwszy remont, jak miałem szesnaście lat, skończyłem i w tym momencie pojechałem na wakacje. Jeździłem na nim a chyba trzy lata i kupiłem w Rzeszowskim, no obecnie Podkarpackie. Kupiłem tego, stał pod okapem, kupiłem na części, bo nie było części. Przywiozłem go pociągiem do Krakowa, w jeden tydzień koła, w drugi tydzień bak, w trzeci tydzień siedzenie i jakiś tam coś tam, no i zdecydowałem się go odbudować. Jeździłem na nim od siedemdziesiątego ósmego do... Ten stał, bo został w piwnicy odstawiony. Jeździłem od siedemdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W dziewięćdziesiątym pierwszym też został odstawiony i stały jakiś czas. Wziąłem się jeszcze raz za to, bo dawniej jak remontowałem sam jako nastolatek, że tak powiem, to nie umiałem zrobić, malowałem sam, ale nie umiałem zrobić takich szparunków, pasków, napisów, junak, jak, jak tu wszędzie jest. Został odrestaurowany ten chyba siedem lat, a ten nie wiem, pięć lat. No i jeżdżę, no jeżdżę tam. No w tamtym roku zrobiłem cztery tysiące czterysta kilometrów na obu. Na tym troszkę więcej, na tym z dwa, na tym dwa czterysta, no. Jeżdżę też na te zloty takie junakowe, raczej się staram być w miarę możliwości, no i no wszystko w zasadzie, co tutaj było do zrobienia, to w zasadzie wszystko robiłem sam i silnik, i koła rozszprychować, i to wszystko, no to co mogłem zrobić, wiadomo, chromów tam nie robiłem, trzeba było coś tam komuś też zlecić, czy jakąś tulejkę dorobić, czy coś. No ale, ale w zasadzie wszystko to tak, żona nawet na mnie trochę zła, że, że dużo czasu w sanktuarium siedzę, tak, tak, tak.
Poświęca pan pasji, tak? Sanktuarium. No moi drodzy, to jest piękna nazwa, myślę, że świetna i, i nie jeden z was pewnie sobie ją przygarnie również do swojego garażu. Fajna, fajna historia tutaj, że tak powiem, ale zaciekawiła mnie jedna rzecz, którą pan powiedział, że przywiózł pan Junaka w pociągu. Co to w ogóle za praktyka? Tak się dawniej woziło motocykle w tych pociągach? <laughs> Jak to wygląda?
Ja woziłem to, bo jeździłem tam do rodziny i woziłem to po prostu, ten tydzień zabrałem dwa koła, tak jak mówiłem, po częściach i przywiozłem i tu na miejscu został.
Aha. Aha.
Decyzja padła, że jednak nie będzie na części, tylko jednak będzie to motor użytkowy. On był czarny.
Mhm.
On był czarny. Ja go przemalowałem na taki kolor, dlatego że czarnego już miałem.
Tak. Ten Junak widzę, że jest oczywiście przepięknie wyremontowany, podobnie jak zresztą czarny, który tutaj stoi za nim i widzimy, że tutaj właśnie ten Junak w tym garażu króluje. Jest tam oczywiście jeszcze Romet Komar, za chwilę sobie jeszcze też kilka słów o nim powiemy, bo to jest bardzo fajna historia. Ale skąd w ogóle takie mm, zamiłowanie do Junaka? Czy to właśnie wyniknęło z tego, że tata go miał i po prostu później już ta miłość gdzieś do tych Junaków została? Czy, czy jeszcze gdzieś tam jeżdżąc na tych motocyklach też ta miłość się potwierdzała, bo, bo nie wiem, bo są takie fajne, są takie dobre. Co pan myśli w ogóle o tych motocyklach? Jak to z nimi jest?
No, jako młody chłopak marzyłaby mi się na przykład M Z K nowa czy Jawa. Nie było mnie stać na to, a więc Junak, którego użytkował ojciec, no a potem kupiłem tego, no i, i, i wciągło mnie to, wciągło mnie to, dlatego wyszło jak wyszło i tak zostało i tak już chyba Myślę, że mają u mnie dożywocie.
Super, fajnie, fajna historia. A niech pan powie tak, jak często w ogóle taki motocykl, jak on sobie stoi tutaj w garażu, stara się pan przepalać? Bo rozumiem, że w sezonie, tak jak pan sam powiedział, jeździ pan dosyć dużo na tych motocyklach, tak? Stara się pan, żeby one były cały czas, że tak powiem, w ruchu utrzymane. A jak przychodzi sezon zimowy, to również pan spędza tutaj czas, przychodzi raz na jakiś czas je przepalić? Jak to wygląda?
Przepalić może nie. No czasem wychodzi coś, że trzeba coś dłubnąć. No to, to niektórzy mówią, że to Junak W R O. Wiecznie remontowany oryginał.
Bardzo fajne powiedzenie.
Dlatego coś tam zawsze jest do dłubnięcia. Ten był odpalony, na tym jeździłem wiśniowym w tym roku, a ten był odpalony wczoraj pierwszy raz, zalany olejem, bo był spuszczony olej, bo coś tam robiłem, bo zaczął mi znaczyć swój teren.
Mhm. Mhm.
To jest określenie też znane przez junakowców. Niektórzy mówią, że junak leje, a, albo, albo kapie, a, a miłośnicy on znaczy swój teren.
Mhm.
No ale myślę, że to opanowałem i wczoraj, wczoraj został odpalony. Bagażniki są dokupywane, to są na wzór oryginałów, ale ten jest krótki, a ten jest na podporach dłuższych.
Mhm. O, widzę, właśnie, taka bardzo charakterystyczna długa, pod, długa podpora, nie?
Yy, one nie obciążały tak błotników. No, a, a tu się ciężar siedział na, na, na błotniku całym. Tłumiki, rury wydechowe jest to repliki. Jakbym dał do chromowania stare, to by mi je zżarło, że tak powiem, cenowo. A, a są obecnie produkowane do zabytków repliki, których nie, nie jest się w stanie rozróżnić, rozróżnić, że to jest replika. Te różne patenciarstwo i z własnym sumptem się robi to, co, to, co się da.
Proszę mi powiedzieć jeszcze taką rzecz, bo jak jeździ pan regularnie na zloty, na tego typu imprezy, to czy Junak jest takim motocyklem, którym da się tak w dzisiejszych, że tak powiem, warunkach drogowych podróżować? Jakie trasy w ogóle robicie na tego typu zlotach?
No, w tamtym roku to było czterysta kilometrów, bo to aż za Kudowę, z Zdrój, z Krakowa jest czterysta.
Na kołach, na Junaku, tak?
Tak, tak. W tym roku chyba nie pojadę, bo będę musiał być w pracy. W tym roku jest koło Gniezna. Jakim motocyklem? No, da się, da się, no ale za, z,
No bo tutaj chociażby nie ma lusterek, tak? Więc
no bo koledzy mają niektórzy, a ja mówię, że nie było w oryginale i, i, i nie będzie. Trzeba zaznaczyć jedno. Junak jest motocyklem dla pasjonatów. To nie jest dla kogoś, kto w ogóle jest niekumaty technicznie w, te, w technice i tu trzeba wiedzieć, co w trawie piszczy, żeby w razie czego zadziałać, a to nie jest motocykl taki jak są nowoczesne, którym siada się, jedzie się na Chorwację i wraca się i okej, tu tam. Trzeba, zawsze, zawsze trzeba mieć i ucho czułe. Jak coś, to trzeba wiedzieć, co, jak zareagować.
jak zareagować, żeby się nic nie stało, tak? Żeby dojechać do celu i żeby utrzymać go w pełnej sprawności.
No, no, tak, tak, no.
Bardzo fajna historia. No tutaj myślę, że Junak jest na tyle klasycznym motocyklem i wielu widzów będzie pewnie mieć jakieś wspomnienia związane z tym motocyklem, tak? Bo jest to polski motor, więc pewnie w niejednym domu gościł. Jeśli macie takie, moi drodzy, historie, to bardzo chętnie je przeczytamy. Będziemy wdzięczni, jeśli nam takie historie opiszecie. Widzieliśmy to już po filmie krótkim, który kiedyś wrzuciliśmy z panem Adamem, jak na Junaku odjeżdżał, że, że bardzo licznie wspominacie te motocykle. Tutaj, jak widzicie, w tym sanktuarium mamy dwie piękne sztuki i tego szczególnie też historia mnie porusza, bo jak pan mówił, że mając trzy lata, pierwszy raz się pan na nim przejechał, to jest, to jest naprawdę niesamowita historia, nie? Bo już wiele lat upłynęło od tamtej pory, a motocykl dalej stoi, nie?
No to znaczy między, między tatą a mamą.
Mhm.
Co by jeszcze trzeba zaznaczyć, to jest model starszy, różni się lampą. To jest model M zero siedem, przejściówka, bo siódemka miała błotniki płytkie jeszcze i pół bębny.
Mhm.
To jest przejściówka, do której pakowali część z tego, część z tego. Różniła się y, przede wszystkim lampą y, i y, troszkę silnikiem.
Rozumiem.
Tu jest taka y, blacha osłona, na przykład to, a w tym modelu M dziesięć to już jest tu nadlew.
Mhm. Okej.
No, no i przede wszystkim dla każdego lampa, tu tak zwana no, jawowska lampa, bo Jawy miały y, podobne lampy. To jest model, mówię, już nowszy, ale ogólnie bardzo podobne.
Rozumiem.
Tam jeszcze są jakieś niuanse, to iskrownik, to, to głowica tam miała napisy, no, no to już trzeba by się wgłębiać yy, naprawdę.
To są takie detale dla wtajemniczonych, można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Więc myślę, że kto ma wiedzieć, ten wie. Ale jeszcze, panie Adamie, chciałbym poruszyć jedną kwestię jednej maszyny, yy, która stoi w tym garażu, bo myślę, że to też jest bardzo ciekawa historia. I to już jest taki, można powiedzieć, pierwszy, tak zdradzę naszym widzom, motorower, który kupił pan sobie sam, tak?
Tak. Tego komarka, no marzył mi się rower, coś też nie było jak, a więc między szóstą a siódmą klasą poszedłem do pracy do cegielni na wakacjach i pracowałem ręcznie, kopiąc glinę, mieszając i ręczny wyrób cegły. No i tak jakoś się zdarzyło, że dwoje wakacji spędziłem na ty, w tej cegielni jako trzynastoletni chłopak czy czternasto i w siódmej klasie podstawówki udało mi się uskładać pięć tysięcy sto złotych na tego komarka. Taka była cena i przyjechałem nim, kupiłem go szóstego stycznia w siedemdziesiątym szóstym roku i przyjechałem, było z motozbytu w Przeworsku, tam do babci i tam, no wtedy było około minus dwudziestu stopni.
Poważnie? I, ta, i jechał pan normalnie wtedy motorowerem?
Tak, tak. No jechałem, nawet tak, zaburzone drogi były, no ale dlaczego tak to dokładnie pamiętam? Myślę, że dlatego, że zarobiłem na to sam.
Mhm.
I przywiozłem go, jeździłem nieraz z nim tam po wsi, tam u, u teściów, no tablice rzeszowskie jeszcze oryginalne,
Niesamowite. Ja nigdy nie widziałem w życiu takiej tablicy, powiem wam na żywo. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Biała tablica R V A sto sześćdziesiąt siedem.
sto sześćdziesiąt siedem, tak.
A jeszcze chwilę bym się zatrzymał przy tym zakupie, bo, bo mówił pan, że to było w tym motozbycie, tak?
Tak.
I jak to wtedy wyglądało? Miało się kasę po prostu w ręku, szło się i one były gdzieś tam poukładane, można było sobie wybrać?
Stały, stały w motozbycie, tak.
Stały w motozbycie, pojechałem P K S-em do Przeworska, jak to mówili, no i przyjechałem sobie komarkiem, no i, i został, no.
No. I w, wtedy jak się wyciągało takiego komara, to można było nim od razu wyjechać na drogę, czy, czy trzeba było go wcześniej zarejestrować? Jak to wyglądało? Pamięta pan jeszcze taki detal?
Nie, pamię- nie pamiętam właśnie, nie pamiętam. Natomiast sobie zrobiłem tam też Kraków, Łańcut, trasy na wakacje, wyjeżdżając tam do rodziny czy coś.
Mhm.
Czasem teraz nim pyrkałem jeszcze parę lat temu tam po wsi, ale to w sumie od komary zostały, że tak powiem, troszeczkę upokorzone, że tak powiem, jak kaski wprowadzili, ponieważ no w kasku na takim komarku to człowiek wygląda trochę jak kosmonauta.
Mhm.
No ale no jeździło się i sentyment jest, no i koniec, no.
A, a ten, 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 ten model, który tutaj widzimy, ten, ten konkretny egzemplarz, to on się zachował w takim oryginalnym stanie, czy on był już kiedyś remontowany?
Nie, yy, z silnikiem coś robiłem, ale to yy, nie, nie, to jest lakier, lakier, tak, tak, no.
Tak, ale wizualnie widzę, że on jest pełna patynka, bardzo fajnie oryginał, nie?
Tu trzeba zaznaczyć jeszcze, o, że jak go kupiłem, to znajomy miał tokarkę i zrobił mi podnóżki dla pasażera, no i się laski woziło.
No. O kurczę, musiał być szałem na dzielnicy.
No, no, laski się po wsi jeździło, woziło, a więc no tak się zastanawiam, czy poleciałaby teraz jakaś młoda laska na komarka. <laughs>
<laughs> Musiałaby bardzo lubić zabytkowe sprzęty albo właściciela.
Tak, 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 no ale
<laughs> Dajcie znać, moi drodzy, jeśli oglądają nas jakieś kobiety, jakieś młode dziewczyny, czy chciałybyście mieć chłopaka, który jeździ na komarze. Panie Adamie, bo tutaj tak stoimy sobie, rozmawiamy, ale myślę, że warto byłoby pokazać naszym widzom, jak przemawiają te maszyny. Może byśmy je przepalili, co pan na to?
no spróbujemy. Ogólnie tam ten, ten oba
Oba dawajmy, no. Który pan chce najpierw, to, to oczywiście chętnie zawsze takich sprzętów posłuchamy. Jaka tutaj jest procedura, jeśli chodzi o odpalanie? Po prostu puszczamy paliwo.
po prostu puszczamy paliwo. Tylko tu mi chwilkę schodzi, moment, niczym on się lepiej na rezerwie.
Powolutku, powolutku. Ja sobie, moi drodzy, stanę tył, z tyłu, żebyście mogli to od razu posłuchać.
Przelany jest. Ja mam wyłącznik prądu, ale tego nie było. Kluczyk.
A, tutaj jest dołożone, zobaczcie.
Tak, no ale to jest mój, mój tam wyłącznik po prostu główny prądu.
Mhm.
Ssanie, <clears throat> parę razy go tak zasiemy na odprężniku, czyli bez kompresji. No, czy odpali, czy mi wstydu narobi.
Wow! Ale brzmienie.
Niesamowite. Przepiękne. Coś cudnego. Przepiękne brzmienie. Ale przepiękny ten tłumik brzmi. Faktycznie miał pan rację, że on jest bardzo dobrej jakości. To teraz czas na czarną mróweczkę.
No to nie wiem. Też wczoraj pierwszy raz odpalony. Zobaczymy, czy się powtórzy dzisiaj, tylko przeleję.
Moi drodzy, słuchajcie tego, bo to będzie piękne.
One chodzą tak, mówię, to zimne przecież ja przelewam. One może chodzą troszeczkę, te obroty nie są złe, bo są dobre, ale troszkę się bardziej stabilizują, jak silnik się nagrzeje, wiadomo, to jest zimny silnik. Dobra, przelany. Zapłon jest i, i od śmigła. Mm, zgaz, no zimny. Troszkę inaczej pewnie reaguje. Jeszcze raz.
Ale to pięknie brzmi. Niesamowite. Przepiękne. Powiem szczerze, że jak ktoś ma zły dzień i dwa junaki w garażu, to nawet przyjść sobie tak przed pracą posłuchać chwilę i dzień staje się lepszy, jak się usłyszy coś takiego, nie? Bo naprawdę brzmienie jest niesamowite tych maszyn.
No, charakterystyczne bardzo, tak.
I to, i to, i to powiem szczerze, jest takie brzmienie faktycznie rasowego motocykla, więc robi to wrażenie, myślę, na ludziach i też jak się kogoś, kogoś przejeżdża. Bo jak ogólnie ludzie reagują, jak pana mijają na ulicy?
No bardzo, yy, bardzo, bardzo, znaczy nie zawsze oczywiście, ale często, bardzo często, no zwłaszcza ludzie, czy w moim wieku, czy trochę młodsi, czy jeszcze starsi, którzy mieli coś z tym do czynienia, którzy pamiętają, jakiś tam sentyment do tego czują, to, to jakiś kciuka w górę, to, to tam otworzą okno, jakieś, no, reakcje naprawdę są.
Spotyka się pan z tym, że ktoś zagaduje, pyta?
No, no, kiedyś tam ktoś otworzył, facet jakiś w moim wieku, szybę na skrzyżowaniu na światach i mówi: zajebisty, zajebisty. <laughs>
<laughs> Czyli porusza, tak jak pan mówi, ludzi i nie można obok tego przejść obojętnie.
No jest to też...
To jest właśnie piękno tej motoryzacji.
No i człowiek czuje satysfakcję, że,
Mhm. Że zrobił dobrą robotę, tak?
no, no, że, się, że się udało, że wszystko, wszystko chodzi, wszystko gra. No. Nie jeżdżę oczywiście jakichś tras wielkich, no, ale, ale tak raz pięćdziesiąt kilometrów na dzień, raz sto, raz dwadzieścia, no tak, tak gdzie jest potrzeba, nie, czasem z kolegą jednym czy drugim na, drugi na Junaku też, no, albo, albo na innym i się, zrobimy sobie kółeczko, gdzieś Myślenice, Zalew Dobczycki i tak dalej i tak dalej. No tak żona mi czasem towarzyszy za pasażerkę, a więc mówię nieraz, że jedzie dwóch zabytków na zabytku.
<laughs> I wszystko się zgrywa. Także co, panie Adamie, jeszcze raz dzięki wielkie za pokazanie nam tej kolekcji. Było mi bardzo miło to zobaczyć. Oczywiście życzymy, żeby działały bezawaryjnie jak najdłużej i żeby cieszyły przede wszystkim, bo widzę, że panu to dużą radość sprawia, więc to jest, to jest bardzo, bardzo fajna i pozytywna e, historia. No i co, moi drodzy, dziękujemy wam serdecznie za oglądnięcie tego materiału. Zostawcie oczywiście kciuk w górę, napiszcie, czy wy chcielibyście mieć takiego Junaka, może macie takiego w swoim garażu. Zasubskrybujcie kanał, rozwijamy się dalej wspólnie. Pozdrowienia dla was, trzymajcie się. Hej!